Czy wiesz, że Twoja druga czakra, znana jako czakra sakralna, to centrum Twojej kreatywności i emocji? Znajduje się dwa do trzech palców poniżej pępka i odgrywa kluczową rolę w tym, jak odczuwasz radość, pasję i przyjemność. To właśnie dzięki niej możesz zdrowo wyrażać swoje uczucia i budować harmonijne relacje. Kiedy energia tej czakry jest zablokowana, możesz odczuwać trudności w wyrażaniu emocji, twórczości lub seksualności. Ale spokojnie, są sposoby, by przywrócić jej równowagę. Połóż dłonie delikatnie poniżej pępka. To miejsce, gdzie znajduje się Twoja druga czakra, czakra sakralna. Zamknij oczy i skieruj całą swoją uwagę na to centrum. Oddychaj głęboko i zacznij delikatnie nucić mantrę WAM. Nie spiesz się, daj sobie tyle czasu, ile potrzebujesz. Poczuj, jak energia w tym miejscu zaczyna się budzić. Z każdym dźwiękiem mantry pozwól, by uczucie relaksu i lekkości rozprzestrzeniało się po Twoim ciele. Kiedy poczujesz, że Twoje ciało jest spokojne, a umysł wyciszony, możesz zakończyć proces. Daj sobie chwilę na taniec, sztukę czy medytację. Te działania naturalnie wzmacniają harmonię czakry sakralnej. Otwórz się na lekkość i radość życia. Pamiętaj, wszystko zaczyna się w Tobie.